Radio Andrychów.
Dzień dobry, przy mikrofonie Marek Nycz, a ze mną goście Radia Andrychów, jak zwykle w poniedziałki, kiedy urządzamy przegląd tygodnia. Zapraszam do naszego studia pana Andrzeja Famielca z Kalwaria 24 i Marcina Płaszczycę z Wadowice 24.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panów. No i tak, może na początek pan Marcin nam powie, dlaczego go nie było tydzień temu, bo było coś ważnego w Wadowicach wtedy.
Ale może zanim coś powie, to ja przypomnę o konkursie, który mamy, dlatego że wszyscy pewnie czekają, żeby móc się dodzwonić do Radia Andrychów, gdyż jest do wygrania właśnie ta oto książeczka.
Racja.
Panie Marcinie, proszę poczytać, bo tutaj najlepiej pokazać można.
Moja książeczka.
Tak, moja książeczka jest to książeczka z bajkami i baśniami Marii Konopnickiej i zapraszamy do dodzwonienia się na antenę w czasie przerwy, oczywiście pomiędzy
To jest pierwsze wydanie, tak?
Reprint.
naszymi wejściami i wtedy osoba, która pierwsza się dodzwoni i opowie skróconą wersję jakiejś bajki Marii Konopnickiej, otrzyma tą książeczkę.
Reprint pierwszego wydania.
Miałbym problem, gdybym się dodzwonił, bo chyba nie potrafiłbym nic opowiedzieć z tych bajek.
Z tych akurat może nie, bo to są pierwsze, nie? Ale z tych, które są w lekturach szkolnych, to...
Ale nie muszą być z tej książeczki przede wszystkim.
Mhm.
Ach, tak.
Ale
Powiedzmy, że piękne są ilustracje. Pierwsze ilustracje, które ukazały się, to było wydanie na początku XX wieku, tak?
Tak, tak. Nawet
nawet wcześniejsze. Jeszcze koniec XIX.
Nawet niektóre były tak jasne.
cena podana w kopiejkach. Może w ten sposób. Kto powie, dlaczego w kopiejkach?
No, bez przesady już. Ale wracając do czytelnictwa, drogi panie redaktorze, proszę nam powiedzieć, co takiego pan przeczytał tydzień temu?
Ale dlaczego nie? Znaczy ja niewiele przeczytałem, natomiast tydzień temu nie byłem w Radiu Andrychów, ponieważ o tej samej porze w Urzędzie Miasta w Wadowicach było ogłoszenie raportu z audytu gminy przeprowadzonego przez firmę Fraud Control. No, trwało to dosyć długo, są tam pewne rzeczy, które nas zadziwiły, to znaczy w tym sensie, że o tym nie wiedzieliśmy, są też pewne rzeczy, o których wiedzieliśmy. No generalnie przedstawiono szereg takich różnych nieprawidłowości. Może dla mieszkańców Andrychowa będzie ciekawostką sprawa śmieci. Okazuje się, że śmieci, które lądowały na śmietniku w Wadowicach, były odbierane przez spółkę Eko od prywatnej firmy po zaniżonej cenie, a wyjeżdżały stamtąd z kolei do tej samej firmy po cenie znacznie wyższej. W ten sposób audytorzy stwierdzili, że spółka, w której kapitał miała też gmina Wadowice, była drenowana z pieniędzy na rzecz prywatnego podmiotu. <clears throat> To może też powodować w przyszłości pewne komplikacje, ponieważ gmina Wadowice zamierza wystąpić do spółki o kary umowne wynikające z umowy, no i to może poważnie zachwiać jakby kondycją finansową, może nie poważnie zachwiać, ale może być problemem finansowym dla tej spółki, co w efekcie może też spowodować jakieś problemy w przyszłości, ale tego jeszcze nie wiemy. <clears throat> Oprócz tego audytorzy stwierdzili, że były nieprawidłowości przy przekształceniu, odrolnieniu działek w Choczni. Chodziło o te 22 hektary rolne. Tam się okazało z kolei, że podmiot, który występował o odrolnienie tych działek w Choczni, ma kapitał zagraniczny, właściwie nieokreślony. Co więcej, zarzucili też byłemu burmistrzowi, że jego kampania finansowa była finansowana przez ten podmiot. <clears throat> No, rzeczywiście poważne, poważne zarzuty.
To rozumiem, że konsekwencją tych zarzutów będzie doniesienie do prokuratury.
Znaczy burmistrz na tej konferencji zapowiedział, że będą po pierwsze występować o burmistrz Wadowic Bartosz Kaliński o te kary umowne i będą zawiadomienia do prokuratury. Tak powiedział. No dzisiaj taką nowością też jest to, że jak jadąc tutaj do studia pisałem artykuł o tym, że burmistrz Wadowic poinformował, że właśnie trafił do szpitala, do centrum onkologicznego i zamierza się tam leczyć przez jakieś kilka tygodni. No nie wiem, jak to będzie wyglądało ze strony miasta, no ale myślę, że tam prawnicy sobie chyba z tym poradzą, z tymi zawiadomieniami. No wymagają wyjaśnienia te sprawy. W grę wchodzą naprawdę duże pieniądze. No i też jakby odsłaniają taką pewną indolencję poprzednich władz w takich sprawach strategicznych dla miasta i pewne duże zaangażowanie na rzecz nieokreślonych zagranicznych podmiotów w poprzedniej kadencji.
No, zagraniczne podmioty przy takim patriotyczno-narodowym nastawieniu dzisiaj w kraju to naprawdę duży zarzut, że ktoś ma kapitał za granicą, albo ten kapitał tu coś inwestuje, to straszna rzecz.
Znaczy, no nie chodzi o to. Warto też wiedzieć, kto inwestuje, bo to nie chodzi o to, że to jest zagraniczny podmiot. Ja rozumiem, że jeżeli ktoś przychodzi z inwestycjami, wiadomo, kto to jest, no to wszystko jest w porządku. Natomiast jeżeli ktoś przychodzi i wymaga czegoś od gmin, a nie potrafi jakby pokazać się, czyli uwiarygodnić swojej firmy, no to ja bym był bardzo ostrożny w robieniu przysłowiowego deala z takimi podmiotami. To znaczy trzeba sprawdzić, kto występuje o odrolnienie dużego areału, o jakieś inwestycje, dodatkowe pieniądze na infrastrukturę.
No ale to nie udało się nawet tym audytorom stwierdzić, kto stoi za tym, jak się nazywa ta firma, gdzie ma swoją siedzibę, jaki ma kapitał zakładowy. Też się im nie udało?
No sprawa jest prosta, jeżeli jest spółka w Polsce zarejestrowana, gdzie udziałowcem jest z kolei spółka zarejestrowana w Londynie, w jakiejś kamienicy, gdzie jest 400 innych spółek, jeżeli z kolei właścicielem tej spółki jest jeszcze kolejna spółka gdzieś zarejestrowana gdzie indziej, w jakimś kraju afrykańskim, znowu kolejna spółka, jest kolejna spółka, jest kolejna spółka i wszystko to się kończy gdzieś w Panama, a mieliśmy do czynienia ze słynną aferą Panama Papers, no to wiemy, że o co tak naprawdę chodzi, nie? No i audytorzy zarzucili, że nie było żadnych pomysłów na inwestycje, tylko to jest zwykła spekulacja ziemią.
To jest ich twierdzenie. No to teraz czekamy jakby na odpowiedź tych podmiotów, które chciały przekształcić te hektary w handel wielkopowierzchniowy.
To jeszcze powiedzmy, ile kosztował ten audyt.
<clears throat> No 100 tysięcy złotych, natomiast stwierdzono, że...
To trochę, trochę jest.
Ale się opłacało, ponieważ podczas tego audytu wyszło, że umowa spółki Eko była łamana i teraz ta spółka będzie musiała zapłacić gminie 500 000 złotych, więc można powiedzieć, że czysta inwestycja, zainwestowano 100, wyciągną 500 000.
No i jeszcze jak będzie, tym większy zysk będzie, jak jeszcze parę osób by poszło siedzieć na przykład. No bo jak jest prokuratorskie zarzuty by były.
Znaczy to nie chodzi o to, żeby kogoś posadzić, bo to też nie o to chodzi. Może zostawmy jakby wsadzanie ludzi do więzień, bo to też nie o to chodzi. Chodzi o jakby ukrócenie nieprawidłowości pewnie, tak to rozumiem. No taki rewanżyzm może polityczny to nie jest najlepszy styl i jakby przypomina trochę złe czasy, tak?
No ale tak to wygląda teraz w Polsce niestety.
Ale nie, no też nie, no sorry, ale...
No jasne, przecież wszyscy pamiętamy kolejnych ministrów, którzy jak na akademii dobrze urządzonej w szkole podstawowej wychodzili na mównicę sejmową, rozwijali gigantyczne, snujące się przez przejścia dla posłów arkusze papieru, na których pokazywali, do jakiej ruiny doprowadziła poprzednia koalicja Polskę.
<laughs>
No i minęły 3,5 roku i nie było ani jednego zarzutu, ani jednego procesu, ani jednej kary za to rzekome doprowadzenie Polski do ruiny i dorzucenie jej na kolana. Więc ja już nie wierzę w takie audyty, w takie i nie wierzę, że nie jest to rewanżyzm.
To znaczy ja pamiętam w 2015 roku, jak PiS wygrał wybory i prezes Kaczyński wyszedł i powiedział, że nie chodzi właśnie o rewanżyzm i że nikogo nie będą wsadzać do więzień. Natomiast też pamiętam sprzed kilku tygodni czy miesiąca wypowiedź przed komisją śledczą Grzegorza Schetyny, który tam odgrażał się członkom komisji, że wszyscy będziecie siedzieć. No to jedna i druga strona tak naprawdę tutaj używa takich, znaczy może nawet nie jedna, tylko jedna strona. Koalicja Europejska używa takich <laughs> argumentów.
Wyłącznie, wyłącznie, tak jest. Wyłącznie, tak.
Ale przecież zawsze możemy powiedzieć, że nawet jeśli coś zostanie skierowane, to i tak mamy tak zwane wolne sądy.
No są sądy wolne, tak.
No a prokuraturę jak mamy wolne, Matko Święta.
Więc zanim to... Także nie, no jeżeli ktokolwiek się z kimkolwiek...
Teraz się zaczyna zabawa z niejakim Falentą, który zaczyna się odgrażać, że powie prawdę, kto tak naprawdę kazał mu nagrywać w restauracji Sowa i Przyjaciele. No, jak mi panowie powiecie, że polityka polska jest brudna tylko z tego powodu, że po jednej stronie była jakaś koalicja europejska, a po drugiej jest krystalicznie czysty PiS z działkami premiera, z aferą Srebrnej, ze skokami i panem senatorem Biereckim, no to powinszować.
Znaczy, jakby to przekuć na taki nasz lokalny rynek, no to no, te wszystkie afery, czyli działki premiera, który kupił działki i teraz one są warte tyle, ile są warte, no to nie jest żadna afera. No, kupił tam od Kościoła chyba, o ile dobrze pamiętam, tak? No tanio kupił, może drożej sprzedać, no ale gdzie tu jest afera?
No ale no, oczywiście, że to, ale afera była jest wtedy, kiedy ktoś je ośmiorniczki na przykład.
Afera jest wtedy, kiedy Znaczy, afera jest wtedy, kiedy ktoś na majątku publicznym próbuje sobie coś tam niezgodnie z prawem no, ukraść, powiedzmy w cudzysłowie, nie?
<laughs> To są po prostu...
No, afera jest wtedy, kiedy jedna firma, realizując kontrakt publiczny, wwozi na śmietnisko śmieci i ma obniżoną cenę, a wywozi te śmieci i kupuje po zawyżonej cenie od tej firmy, która ma majątek publiczny. No, a to, czy kogoś wsadzą, czy nie wsadzą, to generalnie jest...
Znaczy to powinien być absolutnie warunek podstawowy, że jeżeli ktoś robił takie deale, no to chyba powinien mieć wyrok z tego powodu. To jest, sam pan powiedział, że to było drenowanie kasy publicznej. No
Tak to
na to są paragrafy.
określili ci audytorzy. No jeżeli to jest prawda, no to rzeczywiście powinno dojść do odpowiedzialności, nawet karnej.
To zrobimy sobie krótką przerwę, damy odpocząć naszym słuchaczom i tym, którzy nas oglądają.
I zapraszamy do dzwonienia.
Właśnie. Państwo dzwonicie, a my puszczamy teraz muzykę.